Cześć, ja jestem Nitro, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pogramy w d- grę Trove. E, no. I pogramy w Bomber Royale. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać. Lecz miał złą nadzieję. Do czasu. Uwaga, pierwszy mecz. Uwaga, czy to wygram? Dobry start. Dobry start. O, fuck! W końcu! Znowu umarłem. Nie no, w sumie nie było żadnego czasu. Zawsze umierał. Chyba się już zdenerwował, więc spróbował czegoś innego. Uwaga, pierwszy raz tu jestem. Co tu będzie? Nic tam nie było, tam był sam statek. Idziemy gdzieś tam. Wlazłem do jakiegoś dungeona i nie, ja nawet nie wiem, z kim się tutaj w ogóle bije, nie? Zaraz mnie oni zabiją przecież. Ja mam już tak strasznie mało życia. Co się tutaj dzieje? Ja chyba jednak pójdę do tego Bomber Royale. Eee! Zaraz zginę. A! Mam strasznie mało życia. O nie. Dobra. Umarłem, ale jedziemy gdzie indziej. Co to? Czekajcie. Up. Musimy sprawdzić, co to jest. <gasps> Ja to niszczyć mogę! Ale to jest fajne! Jestem karłowatym kapitanem! Czekajcie, bo to ma takie dziwne, dziwne takie... Plusik ma. Może coś fajnego wypadnie. Fluksy! Uuu, fluksy są fajne. Lubię fluksy. Fluksy dużo potrzebuję, żeby mieć smoka. Pan Żółwik! W komentarzu hashtag żółw. O, widzicie, nieśmiertelny ten żółw. Hashtag żółw w komentarzu. Uuu. W tym żółwie są żółwiu. W tym żółwiu są ukryte rzeczy. Takie, które mnie chcą zabić. I nawet lawa jest w tym żółwiu. Idę do parku. Do, na, idę do tego, jak to się nazywa? Ten, gdzie klauni są. Cyrku. To trochę nie wygląda jak cyrk, ale trudno. I tak się nim będę dobrze bawił. Nie, to jednak nie jest cyrk. O, kurczaczki wyleciały. O, kurczaczki pokonają każdego bossa jednym strzałem ogólnym. Znalazłem ląd. Ale fajnie, w końcu mogę pobiegać. <gasps> Pieniek. Nie ma pieńka. Jeśli chcecie drugą część, to napiszcie w komentarzu hashtag żółw i dajcie łap, łapkę w górę. A ja zabieram się za nagrywanie kolejnej części.